Dzień dobry, hejka, cześć. Kurde, no znowu się nie udało, ale witam ciebie, Kacper.
Kurwa, no, znowu blisko i znowu ślisko.
Ale wydaje mi się, że uważasz, gdzie było bliżej, tutaj czy w walce z Darkiem?
<laughs> Huh. Czułem, że tutaj. Czułem, że tutaj, bo tam jednak cały czas mi uciekał i pułkował, nie? A tutaj ym, jednak go przeleżałem tą dro- całą drugą rundę, gdzieś tam go obijałem w tym parterze. Tych ciosów trochę brakło, ale najbardziej to brakło tlenu w trzeciej. No, troszeczkę brakło tlenu, no, w trzeciej rundzie.
Okej, ale tlenu brakło troszeczkę, ale mimo wszystko ja myślałam szczerze, no patrząc na wasze, wiesz, gabaryty, że będzie gorzej z tym tlenem, a tak skończyła się druga runda, patrzę na ciebie, no Super Mario to tam był doprowadzony do porządku w tym narożniku, żeby troszkę więcej tlenu złapać, ale tak mówię, kurczę, no chłopaki jak na...
Wysypali mu? <laughs>
Takie rzeczy to ci potem powiem. Tam dobrze leciało, nie, no to ty, no żart, żart stąd.
Nie, no, żartujemy,
Nie, ale ogólnie mimo wszystko to naprawdę no, mega, no tak i tak uważam, że ogólnie kondycyjnie bardzo dobrze wam poszło.
żartujemy. <laughs> Pająk się przerzucił, nie? <laughs> Jak pająk, kurwa.
Jay Silva wczoraj, powiem wam ciekawostkę, tobie też, wita się ze mną, znaczy tak wiesz, podaje mi rękę i ja nie zauważyłam tego pająka. I ja tak mówię, o kurde, stary.
A, no, widziałem go też, no, masakra.
Boisz się pająków?
Tak, nie lubię.
Ale Jaya Silva lubisz?
<laughs> Tak, spoko ziom.
Musisz lubić.
<laughs> Muszę lubić.
No dobra, ale mimo wszystko to tobie też naprawdę dobrze szło, bo no znajdowałeś się na plecach, ale potem jakieś przytoczenia, wiesz, przejścia i byłeś z góry. Czułeś gdzieś w pewnym momencie, że będzie blisko tego, żebyś to ty skończył tą walkę?
Tak, już w pierwszej rundzie czułem, że było blisko. Szczerze, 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 to zabrakło mi łokci w tej walce, bo jedną rękę mi kontrolował, a drugą czułem, że już go, robiłem dystans i brakowało mi, żebym po prostu zleciał z tą ręką, nie? A wiedziałem, że nie mogę. No, szkoda, nie? Może następnym razem, jak będzie ktoś lżejszy, przez kogo będę mógł przełamać tą gardę i po prostu gradem zasypać, to się uda. No, dlatego chcę kogoś lżejszego teraz, no. Nie chcę już takiego wielkiego byka silnego, który ma pierdolnięcie w łapie, bo nigdy takiego cios, takich ciosów silnych na głowę nie przyjąłem, nie?
A spodziewałeś się tego, że on od pierwszej sekundy tak w ciebie wleci i w pierwszej, i w drugiej rundzie?
Tak, tak, tak. Znaczy w drugiej to już nie, ale że w pierwszej to, to tak. No w drugiej nie czułem tych ciosów w ogóle, nie pamiętam za bardzo. Było blisko skończenia, tam y, prawie mnie udusił, y, ale też czułem, że się bardzo wypompował w tym i y, wykorzystałem moment i po prostu go obaliłem wtedy, ale już harczałem, więc, y, więc tam było blisko, nie?
Okej, no właśnie ja tak mówię, jak ty przetrwałeś te pierwsze siedemdziesiąt sekund, mówię, kurde, no to jest niesamowite, ale już było wtedy widać, że no już Super Mario trochę zszedł z tego tlenu.
No ja powiedziałem, że, że, że ja zawsze będę dawał z siebie dwieście procent, że ja się nikogo nie boję, że kurwa nie warto mnie skreślać. O, i bliska była ta walka. Jest mi trochę przykro, bo, bo chciałem bardzo wygrać, chciałem bardzo udowodnić, kurwa, że jestem jednak Ludwikoksem, a nie Ludwiczkiem.
Ale no, mam nadzieję, że jeszcze będę miał taką okazję.
Jesteś Ludwikoksem, mordo, i się nie łam, bo słuchaj, nie wiem czy...
Dzięki.
Przede wszystkim to są freak fighty, to nie jest zawodowe ma, jeszcze, bo może się rozwiniesz tak, że pójdziesz, ale przede wszystkim fajne jest to, że słyszałeś publikę, czy nie słyszałeś?
Słyszałem, dziękuję bardzo wszystkim wariatom na trybunach.
No właśnie.
Dobrze, dobrze, no kurwa, kochani jesteście. No mam nadzieję, że się wam właśnie podobało, że się publice podobało, że, że włodarzom też się walka podobała. No i bardzo liczę na to, że dostanę niedługo kolejną propozycję walki, może już na Clout dwa. Ja jestem mega zajarany sportami walki. W końcu mam kurwa jakąś motywację w życiu, żeby coś kurwa robić. Widzę, dostaję bardzo dużo wiadomości od ludzi, którzy mi piszą, że jestem dla nich wielką motywacją, że dzięki mnie kurwa zrzucają kilogramy, że dzięki mnie wychodzą z domu, że idą na siłownię, że jak tylko widzą moje story, to chce im się kurwa coś w życiu robić. Więc dziękuję wam, bo dla mnie też jesteście motywacją, jeżeli mi tak piszecie i chce mi się kurwa was zmieniać i siebie zmieniać.
A to jest, ty jesteś przykładem w internecie gościa, który z turbonaturalnym wyjściem do ludzi potrafi zyskać sobie naprawdę ogrom publiki.
<laughs> No, dziękuję, że tak uważasz. <laughs>
Trochę ci posłodzę.
Staram się być po prostu sobą, kurwa, zawsze i... I dawać ludziom po prostu uśmiech na twarzy, bo jest to dla mnie najważniejsze, bo uważam, że śmiech, śmiech jest lekarstwem na, na wszystko. Zawsze to wszystkim powtarzam. Ja jestem człowiekiem, który jest bardzo uczuciowy, bardzo czuły i, yy, i chcę to przekazywać ludziom, bo yy, <clears throat> był taki kiedyś tekst Paula Coelho, który brzmiał: Miłość nie polega na tym, aby stać nieruchomo jak pustynia, ani hulać powietrze jak wiatr, ani patrzeć z daleka. Miłość jest tą siłą, która zmienia i ulepsza świat.
Ej, ładne słówka.
Dziękuję. To Paulo Coelho.
No ale w twoich ustach brzmi coraz piękniej.
<laughs> Dziękuję ślicznie. No, także ja po prostu chcę przekazywać ludziom dużo miłości. Myślę, że w oktagonie przekazałem dzisiaj dużo miłości. <laughs>
No na pewno się poprztulaliście, to jest pewne, więc Mario pewnie zostanie przy siebie tak, wiesz, utulony niesamowicie.
Mario to jest zajebista morda, yy, jest mega miłym ziomem, który też ma potężny charakter i, i się nie poddaje. O, fajny mord, fajna mordeczka z niego. Mam nadzieję, że przychylimy kielona zaraz w hotelu.
Na pewno.
<laughs>
Ale słuchaj, a jest taka osoba w świecie mediów, bo ja nie pamiętam, czy ty o tym mówiłeś, której ty tak nie darzysz sympatią, z, której, z którą się nie lubisz?
Wiesz co, jedyną osobą, która mnie jakoś jakkolwiek w życiu zdenerwowała, był Darolew tak naprawdę. I no teraz nie żywię do niego żadnej urazy, ani tam nie mam do niego jakichś negatywnych stosunków. Mam nadzieję, że, że da mi rewanż, że tam wyleczy nogę i, i będzie gotowy zawalczyć ze mną jeszcze raz, bo myślę, że zasłużyłem na to.
Okej, Kasper, a ja dobrze pamiętam, że ty miałeś walczyć z Pączkiem kiedyś, kiedyś? Czy to, to były dobre plany?
Ojej, zapomniałem w ogóle o tym. No, ale to też potencjalny jakiś przeciwnik, chociaż do Pączka myślę, że jeszcze troszeczkę musimy poćwiczyć, bo on dalej jest w treningu już w sumie od dwóch lat tak naprawdę. Ja trenuję sześć miesięcy, yy, czy tam pięć, yy, więc może jeszcze nie na Clout dwa, ale na Clout trzy. <laughs>
O ile Clout dwa i trzy się odbędzie, bo na razie są problemy. Nie wiem, czy ty słyszałeś, czy dociera do ciebie jakieś komentarze z pay-per-view.
Yy, wiesz co, no słyszałem, że tam jakieś problemy z pay-per-view były, ale że już weszli na oficjalną transmisję. Nie wiem, jak to tam dalej wygląda. Nie wygląda. Nie wiem, mam nadzieję, że rozwiążą. No wiesz, to jest też pierwsza, no.
Już działa jednak.
No, tak jak mówiłem, że, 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 że słyszałem, że rozwiązali problem. To jest pierwsza gala, no. Oni też się uczą. Ym, jest tutaj dużo osób bardzo doświadczonych, ale jeszcze jest też bardzo, bardzo, bardzo dużo osób niedoświadczonych. Ja trzymam kciuki za tą federację, bo zostałem tutaj naprawdę miło przyjęty. Bo były, wiadomo, też jakieś perturbacje, jakieś tam nerwy. Ale no, spoko, spoko ziomy tutaj pracują i dzięki, że dali mi szansę.
Na pewno jest coś fajnego.
No oczywiście, że tak.
Czyli co, nie zatrzymujesz się i lecisz na tą dwójeczkę, już pewnie ona październik, listopad może.
No, chciałbym bardzo, chciałbym bardzo, bardzo, bardzo nawet.
Ale właśnie w jakiej wadze? Bo powiem ci, my gadaliśmy chyba ostatnio kiedy? Ty, to był, ty walczyłeś w marcu?
W marcu, no.
W, w marcu.
No.
I wtedy ile ważyłeś?
dziewięćdziesiąt osiem.
A jedziesz docelowo do osiemdziesiątki?
A po, po, po afterach dwutygodniowych i leżeniu w domu przy, zważyłem sto dwa, sto trzy. Teraz jest dziewięćdziesiąt dwieście, więc no, w następnej chciałbym może osiemdziesiąt.
No właśnie, bo ty docelowo mówiłeś chyba wtedy, mi ja pamiętam, ty powiedziałeś, chcę zbić chyba do osiemdziesięciu, ja mówię, nie no, jak on zbije dwadzieścia kilo w tyle czasu.
Nie, docelowo to bym chciał do siedemdziesięciu pięciu generalnie zbić.
A, no, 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 no.
<laughs> Ale następną, następną walkę w osiemdziesięciu, jakieś coś takiego.
Ale lepiej się czujesz chyba i lepiej wyglądasz. Znaczy lepiej wyglądasz na pewno, ale lepiej się chyba czujesz też, nie?
Dużo lepiej, totalnie inaczej. No.
Słuchaj, czyli tak, teraz robimy walkę z Pączkiem, a potem ty kiedyś mówiłeś mi na wywiadzie, Denis...
Nie, pączki, pączka na trójce, pączka, pączka na trójce.
Czekaj, czyli dwójka, to dwójka kto?
No nie wiem, kogoś na przetarcie, kogoś słabszego, kogoś mniejszego bym chciał teraz. Może ktoś, kto jeszcze nie walczył, kto chce się spróbować i, i, i szuka przeciwnika. Ja bardzo chętnie z nim wyskoczę.
To kto?
Nie wiem, no, mówię. Może Szalony, może, może Dominik Pudzianowski, nie wiem, jak się zaprezentował dzisiaj też, ale wiem, że wcześniej walczył na gołe pięści, tam dobrze, dobrze się nawet bił.
To poczekaj sekundkę. Michał, Dominik wygrał czy przegrał?
Przegrał. No więc, więc może, może to jest to, może z Dominikiem, a może kogoś jeszcze innego, może Wardęga.
Przegrał, no to...
<laughs>
Wardęga w strachu.
Wardęga w strachu. No, także no fajnie, bym dostał kogoś w osiemdziesięciu kilo. Kto chce ze mną zawalczyć, to dawajcie znaka. Może federacja kogoś wymyśli. Ja, tak jak powiedziałem, nikogo się kurwa nie boję i myślę, że to dzisiaj pokazałem, że ja w życiu nie czuję za bardzo strachu.
No nie, powiedziałeś właśnie, mówię, że kiedyś, kiedyś Dawid Załęcki.
<laughs> Nie, no nie. Ja mówiłem, że ten, że... Yy, yy, no, no Najmana to już nie chcę, bo kurwa on to tam waży sto czterdzieści kilo, ale... <laughs>
Przestań. Widziałeś bliski Marcina?
Nie no, <laughs> nawet cycki.
No.
<laughs> Nie, Marcin zrzuca, Marcin dobrze, dobry, dobry wariat jest z niego, <laughs> kurczę, uwielbiam go. Jest...
Marcin, Ludwiczek ci odpuści.
Pan, pan Marcin jest super, ale no, no, nie, ja no mówię, ja się nikogo nie boję generalnie, no chyba to dzisiaj pokazałem, nie, że y, nieważne, czy ktoś ma super ultra wielkie mięśnie, czy ktoś jest super kurwa ultra silny, wyjebane jaja i do przodu.
Ważne, żeby mieć super, ultra fajny charakter i ty to masz. Dzięki ci.
Dzięki wielkie.
Trzymaj się.